Dzień dobry widzowie, jeszcze przed tym pięknym odcinkiem chciałem was każdego zaprosić na nowo powstały serwer Discord fanów kanału Baldzikspacjadwanaście. W tym momencie widzicie link zapraszający, ale będzie też także w opisie filmu. Zapraszam każdego do dołączenia. Trzymajcie się, miłego oglądania. Dzień dobry widzowie, witam was ja, z tej strony Baldzikspacjadwanaście. Yo, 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 siemanko. W dzisiejszym odcinku zagramy w grę. Jak to zwykle bywało. Kotlecik Sebastian gra, zagrajmy w grę, gameplay. Zagrajmy w grę, Kotlecik Sebastian gra, zagrajmy w grę. Ale w dzisiejszym odcinku będzie nietypowy challenge od Kuba trzy dwa zero. Powiedział, żebym w tym odcinku nie użył słowa na K. Ja to zdubluję. Nie użyję słowa na K, na H, na J, na Ż, na P. Nie będę w tym odcinku wulgarny. Nie będę w tym odcinku w ogóle prze, e, e, tych przeklinał. Zero przekleństw, wulgaryzmów. Dzisiaj tylko kultura i Kotlecik Sebastian. Pamiętajmy, że jest on zbrodniarzem i zasługuje na karę. Dlatego przejdźmy do metod zdobywania. Nowa broń. O matko. Brutalne. Brutalne. Patelnią dostał po twarzy. Dobra, weźmy losowanie. O, jeden żeton. Słabo, słabo. Dobra widzowie, dzisiaj też mam historię. Ona jest trochę nowsza. Wydarzyła się tak, nie wiem, tak z sześć lat temu. No jest też o wydalaniu się. Nie o wydalaniu się z ust, tylko wydalaniu się z pupy. I właśnie w tym rzecz, że gadałem sobie ze znajomym na ten temat, no. Znaczy w sumie nie na ten temat, to był inny temat, ale jakoś konwersacja się poniosła, że nagle przeszliśmy na temat wydalania się. I on mi mówi, że złapał ostatnio strasznie, straszne dużego, duży okaz. Złapał ostatnio strasznie duży okaz. Ja tak myślę, jak mógł złapać? O co ci chodzi? Eee, nie wiem, tak właśnie taka moja reakcja jak ja teraz. Strasznie byłem zdziwiony tym. Ale byłem nadal zaciekawiony, co on mi mówi. I opowiada mi, że taki długi był tam, chciał go zmierzyć, na oko tam dziesięć centymetrów powiedział, że jego kawałek miał.
Ale nagle mu przerwałem i zapytałem się, yy, jak złapałeś? O co ci chodzi? To on mi odpowiedział, że co ty? Nie łapiesz yy, kupy na papier? Za nie mówiłem. Nie wiedziałem, co powiedzieć, bo dla mnie to chyba oczywiste, że jak siadasz na toalecie, to samo spada i nie musisz nic z tym robić. Dopiero potem bierzesz papier do ręki i podcierasz się, żeby pozbyć się e, tych e, osadu. A jeżeli jesteś bogatszy, no to masz e, ten taki do mycia. Bidet. Masz bidet. Niektórzy to mają, niektórzy nie. No właśnie. Ale nazwijmy go Hubert. Hubert mi mówi, że pierwszy, pierwszy raz słyszę o takim czymś, że ludzie, że ludzie siadają na toalecie i nie łapią swojej kupy. Mówił, że to w jego rodzinie jest całkiem normalne, że, że ludzie z jego rodziny normalnie biorą kupę do rąk. Znaczy nie do rąk, znaczy no w sumie do rąk, na papier, że to jakby łapią je w locie. To ja odpowiedziałem mu, że przecież to nie jest normalne, że skoro i tak to wyrzucasz do toalety, to może lepiej nie dotykać tego w trakcie lotu. Ale on mówi, że, że jest to lepszy jakiś sposób. No szczerze, nie potrafiłem tego zrozumieć z tego momentu, bo to naprawdę dziwna sytuacja. Pierwszy raz wydarzyła mi się taka sytuacja, że ktoś naprawdę miał tak odmienne poglądy co do moich. I to w tak prostym mechanizmie sprawozdania. Jakby naprawdę. Chyba że nie jestem sam. Znaczy on nie jest sam. Że każdy z was, który wypróżnia się, robi to w taki sposób, że bierze papier do rąk, wkłada przez tą dziurę i tak jakby łapie to. Próbuje to złapać. Jakby nie wiem, co się mogło stać, czy na przykład mogło być tak, że na przykład nie złapał i e, kawałek e, dostał się na jego ręce na przykład, czy nawet na dłoń. Jakby to jest naprawdę niesamowite. Bardzo mi to zszokowało, ponieważ nikt inny, którego spotkałem w życiu, a rozmawiałem z wieloma osobami na temat wypróżniania się, każdy robi to w taki sposób jak ja.
Czyli, mam nadzieję, normalny. Że siadasz na toalecie i następnie samo leci. Nie bawisz się w tym. Nie bawisz się z tym, tylko samo leci i do widzenia. Ale Hubert robi to w inny sposób. Tym bardziej jego rodzina, że go w taki sposób nauczono. To jest dla mnie naprawdę coś nowego, innowacyjnego. Coś naprawdę ciekawego. No, naprawdę. Nie spotkałem się z nikim innym takim, kto by w tak innowacyjny, nowoczesny i yy, nowożytny sposób przedstawiał swoje poglądy. Bo jest to pogląd na świat, jest to, powiedziałbym, nawet nowa ideologia. Z drugiej strony teraz myślę, że naprawdę, gdyby rozwinąć ten sposób w coś naprawdę otwartego dla ogółu społeczeństwa, to mógłby naprawdę spodobać się wielu osobom. Bo sądzę, że wiele osób, które jest sprytnych, ma jakieś e, zachcianki, czy lubi grać gry zręcznościowe, spodobałoby mi się to, ponieważ jest to, jest to naprawdę jakaś sztuka, jakaś metoda e, edukacji, zwinności swojej, zwinności ruchowej, poćwiczenia czegoś. Tak jak niektórzy chodzą pobiegać, e, nie wiem, porzucać czymś, pograć jakieś gry, piłka nożna, baseball, koszykówka, czym się rzuca. Tak jakby tutaj możesz zamiast być tym, jak masz w baseballu tego, tego co rzuca, znaczy ten co rzuca i ten co łapie tą piłkę, to możesz trenować łapanie w domu. Zamiast rękawicy masz papier w ręce. Jest to naprawdę niesamowita rzecz. Powiedziałbym, że naprawdę Hubert jest naprawdę mądrym myślicielem. Godnych naszych czasów. Naprawdę, z kwestii czasu rozumiem, co ten człowiek miał w głowie. Wydawało mi się to bardzo głupie wtedy. O kurwa, sorry. O ja pierdolę, przepraszam widzowie. Przepraszam widzowie. No nie, widzowie, jestem chamem. Jestem chamem i prostakiem, no. No ja nie mogę, no widzowie, no. No jak tak mogłem? A matko, ale jestem chamem i prostakiem, aż mi wstyd, no. Naprawdę, jest mi wstyd. No nic, koniec challenge'u. Naprawdę. No jest mi wstyd, no. Myślałem, że dam radę, ale przypadkowo to zrobiłem, naprawdę nie chciałem przekląć. Starałem się cały, cały odcinek, dziewięć minut już prawie to trwa, a ja nie mogłem.
Wytrzymać dziewięć minut bez powiedzenia brzydkiego słowa, no. No widzowie, no. Przepraszam was za to, no. No jak to jest możliwe, no. Jestem takim chamem. Prostakiem. Nie no, będzie lepiej, no przysięgam, no. Przysięgam, no po prostu przysięgam, że dam radę w następnym odcinku. Już nie wiem, czy finalnym, czy nie, ale naprawdę postaram się w następnym odcinku nie przeklinać, no bo to jest jakaś patologia, że ja staram się, ale robię to bardzo niepotrzebnie, no, no niepotrzebnie, tylko po prostu jakoś mi się wymsknęło to, no to jest naprawdę niesamowite, jakim jestem chamem, prostakiem, Polakiem. No po prostu, jak bardzo nie potrafię panować nad mówieniem wulgaryzmów. Widzowie, przysięgam wam, zmienię się na dobre. Naprawdę dziękuję wam za oglądanie. Jest mi smutno. Trzymajcie się. Cześć.